Dzień dobry Państwu, witamy się ze studia Collegium Balticum Akademii Nauk Stosowanych. Dominika Macedońska, a moimi gośćmi dzisiaj są wyjątkowe osoby. Są to nasi nowi partnerzy, Bolesław i Beata Kotlińscy,
Witamy serdecznie.
Witamy, witamy serdecznie.
Szkoła Trenerów BB Kotlińscy
Również Szkoła Coachingu.
Tak jest.
Szkoła Trenerów, Szkoła Coachingu.
oraz oczywiście gospodarz, czyli Tatiana Staroń, kanclerz Collegium Balticum.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj po to, aby przybliżyć Państwu naszego nowego partnera. Proszę powiedzcie nam, jaki jest obszar Waszej działalności, Beato?
Nazywamy się Beata Bolesław Kotlińscy, ale to również jest nasza marka. Od wielu lat prowadzimy własną firmę szkoleniową, której oferta skierowana jest przede wszystkim do dyrektorów i nauczycieli. W swoich podróżach po całej Polsce spotkaliśmy ponad 80 tysięcy nauczycieli. Znamy specyfikę i to, w czym się specjalizujemy, to przede wszystkim tematy dotyczące współpracy z rodzicami, komunikacji, również współpracy zespołowej. Ale takim szczególnym projektem, o którym chciałam powiedzieć, jest Strefa Szefa. Za tym tytułem kryje się cały obszar szkoleń, które przeprowadziliśmy w całej Polsce dla dyrektorów, zastępców, wszystkich osób pracujących w obszarze zarządzania, jeżeli chodzi o edukację. I właśnie z tym zasobem, można powiedzieć, że trafiliśmy do Was. W szkoleniu Strefa Szefa, ale dobrze pamiętam, wzięło udział już około 2000 osób.
2000, tak.
Tak, odbyliśmy wiele edycji, kilkadziesiąt online'owych.
Mhm. 70. Ponad.
Tak, ale też mówię, że część z nich była online'owych, część stacjonarnych, wiadomo jak to się wydarzało.
Tak. Mhm.
Także to jest taki projekt, w którym no też mocno jak gdyby wyznacza naszą działalność.
Wow, liczby robią ogromne wrażenie, myślę, że nie tylko na mnie.
Tak.
A skąd pomysł na współpracę między uczelnią a właśnie tą firmą?
To życie napisało ten scenariusz. Jakiś czas temu szukałam szkolenia związanego z kursami trenerskimi. Trafiłam na stronę Beaty i Bolka. Zostałam przyjęta, przeszłam rekrutację na <laughs>
A była bardzo ostra, tak, była ta rekrutacja, tak.
kurs trenerski. I przy okazji okazało się, doczytałam, oni mnie poinformowali, że mają akurat taką edycję Strefy Szefa. Zostałam zaproszona na to szkolenie.
Była bardzo pilną uczennicą, wszystko dobrze, tak.
Dziękuję bardzo, bardzo się starałam. W szkole nie byłam taka pilna, a tutaj notowałam faktycznie. Szkolenie trwało 3 dni. Poznałam dyrektorów z całej Polski.
Mhm.
Świetne, merytoryczne. Jak zobaczyłam, jak pracują, zapytałam, czy chcieliby współpracować z Collegium Balticum, bo widzę wiele, wiele zbieżnych celów, podejścia do drugiego człowieka, podejścia do pracy.
Mhm.
To mi się podobało. Mam nadzieję, że ze wzajemnością.
Mhm.
Super, Tatiana, że to mówisz, bo to jest tak, no robi nam się, mi się robi ciepło na sercu, kiedy to słyszę, że gdzieś mamy jakiś wspólny sposób myślenia o edukacji, o ludziach, o komunikacji, ale Tatiana wspomniała o szkole trenerów, na którą trafiła do nas, bo była i na strefie szefa, i na szkole trenerów, a w sumie nie powiedzieliśmy, co to takiego szkoła trenerów i szkoła coachingu.
Tak. Mhm.
<laughs>
No właśnie, bo żeby też dojaśnić, czy też wytłumaczyć, czym się zajmujemy tak do końca.
Oprócz szkoleń w szkołach.
Strefa szefa to jest szkolenie trzydniowe właśnie dla osób zarządzających w edukacji. Natomiast szkoła trenerów i szkoła coachingu to jest dla osób, które chcą trochę więcej kompetencji niż tylko te, których używają na co dzień w szkole w zarządzaniu.
W takim razie wasze długoletnie doświadczenie plus inicjatywa Tatiany równa się nowa podyplomówka.
Mhm. Tak.
Dokładnie.
Powiedzcie coś więcej na ten temat.
<laughs> Tak, nasze wspólne po prostu nowe dziecko. Tym razem ma dwie matki i jednego ojca. <laughs> Tak wyszło. Szkoła Liderów Plus.
Tak, to jest projekt skierowany do dyrektorów nie tylko szkół, ale w ogóle oświatowych
Do kogo to jest skierowane?
Mhm.
placówek, edukacyjnych placówek. Na Collegium Balticum prowadzimy zajęcia z studiów podyplomowych Zarządzanie w oświacie. Tam mamy już bardzo dużo odbiorców.
Aha.
Podobnie jak wy, jeśli chodzi o ten kierunek
Okej.
Mhm.
studiów, może trochę więcej.
A nie będziemy się licytować.
A nie będziemy się licytować, nie będziemy się licytować.
<laughs>
Natomiast ja tam prowadzę kilka przedmiotów i okazało się, że dyrektorzy szkół najbardziej zainteresowani są blokami tematycznymi, które mówią o kompetencjach miękkich, o rzeczach, na które jest niewiele czasu, kiedy zdobywa się kwalifikacje do bycia dyrektorem szkoły, a to są ich codzienne bolączki, codzienne wyzwania.
Mhm. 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 Mhm.
Zwyczajnie dyrektorzy chcą się rozwijać i stąd pomysł, żeby poszerzyć ofertę
Dokładnie.
Mhm.
dla dyrektorów oświatowych, dla dyrektorów szkół.
Proponuję przybliżyć, jakie przedmioty będą realizowane.
Mhm.
Beato, czy mogłabyś?
Tak, właśnie to, co Tatiana wspomniała, jest to pewien plus, czyli coś więcej, ale może też powiem głębiej. Tatiana, wspomniałaś o tym, że są to kompetencje miękkie, ale my też myślimy o tym w ten sposób, że dyrektorzy naprawdę mierzą się z twardą rzeczywistością. W związku z tym kompetencje radzenia sobie w trudnych sytuacjach zarządczych, takich, bo zapytałaś, Dominika, o tematykę. Wszystko to, co dotyczy dialogu dyrektora z zespołem, wszystko to, co dotyczy budowania autorytetu szefowskiego.
Czy będziemy dotykać też aspektów, kiedy kolega z pracy staje się dyrektorem?
No, w edukacji to jest bardzo, bardzo powszechny taki tryb działania. Rzeczywiście mamy taki blok, który po prostu się nazywa dyrektor, były kolega, obecny szef. Ci, którzy nas słyszą, jestem przekonana, że dobrze wiedzą, o jakiego typu trudności chodzi. Więc to, co chyba jest ważne, to że ten wkład, te studia, o których tutaj myślimy we współpracy z Collegium Balticum, To nie będą tylko wykłady, są to bardzo praktyczne zajęcia, w których zajmujemy się, że tak powiem kolokwialnie, case'ami, czyli przypadkami, prawdziwymi przypadkami, z którymi przychodzą do nas dyrektorzy, tak jak wspomniałaś, studia studiami, kończę studia, staję się dyrektorem i potem zderzenie właśnie z twardą rzeczywistością.
Mhm.
Tak, nasza uczelnia kształci właśnie na studiach o profilu praktycznym, dlatego w taki sposób, oczywiście, dlatego w taki
Super, pasujemy do siebie, <laughs> tak?
Pasujemy.
sposób dobieramy naszych partnerów do współpracy.
Mhm.
Bolku, czy zechciałbyś w takim razie jeszcze przybliżyć kadrę, którą będziemy mieli okazję tam poznać?
Tak, kadra to, tak jak widać tutaj siedzące osoby, czyli Beata i ja między innymi.
Będziemy też prowadzić te zajęcia.
Tak,
Doskonale.
Nie wszystkie, na szczęście.
tak. Zapraszamy do współpracy i współpracujemy z osobami, które mają doświadczenie zarówno dyrektorskie, czyli takie bardzo praktyczne, jak i trenerskie. Myślimy o tym, żeby przekazywać wiedzę w określony sposób, żeby wpuszczać, mówiąc w cudzysłowie, uczestników w doświadczenie, naprawdę w pracę nad tym, co jest ich rzeczywistością. Do tego są potrzebne trenerskie kompetencje i osoby, z którymi współpracujemy, takie kompetencje posiadają.
Tak, no są to osoby, które skończyły naszą szkołę trenerów pierwszego i drugiego stopnia, czyli można powiedzieć, że gdzieś mają taki rys i no właśnie też z podobnego sposobu prowadzenia, o którym też Tatiana wspomniałaś, że gdzieś bardzo, bardzo w tej naszej pracy trenerskiej stawiamy na autentyczność, na takie bycie z ludźmi w obecności, więc myślę, że to jest szczególnie doceniane przez uczestników szkoleń i nasze trenerki, nasi trenerzy też jak gdyby w ten sposób pracują.
Mhm. Tak.
Szanowni Państwo, jeżeli oglądają nas dyrektorzy, nauczyciele, którzy być może kiedyś zechcą zostać dyrektorami, serdecznie zapraszamy do zapoznania się z informacjami umieszczonymi na naszej stronie internetowej www.cb.szczecin.pl. I ostatnie pytanie. Jakie plany na dalszą współpracę?
<laughs> Okej, to
Tatiana.
Plany są duże i szerokie.
pani kanclerz.
Stworzyliśmy unikatowy program. Unikatowy program pod kierunek, który mamy, Psychologia w biznesie. Będzie on dotyczył umiejętności i kwalifikacji trenerskich i coachingowych. Czyli to będą w jednych studiach podyplomowych zawarte możliwości, kwalifikacje do tego, aby mieć cały szeroki wachlarz kompetencji
Tak. Tak, tak.
Mhm.
zarówno trenerskich, jak i coachingowych.
Tak, tak, bo właśnie też rozmawiałyśmy o tym z Tatianą, że po prostu aż się cieszymy na to wydarzenie, ponieważ jest to rzeczywiście unikalny chyba, mi się wydaje, projekt w skali kraju.
Nie widziałyśmy takiego nigdzie.
Mhm.
Nie, i powiem też, że na przykład jeżeli przychodzą do nas osoby na szkołę trenerów, tak czy siak trafiają potem na szkołę coachingu i w drugą stronę i te kompetencje bardzo idą ze sobą w parze i myślę, że te studia podyplomowe, trener i coach w biznesie są naprawdę niesamowitą okazją, aby jak gdyby w jednym czasie, w bardzo zwarty sposób z taką dobrą kadrą trenerską i coachingową, no wyjść wyposażonym naprawdę w bardzo nowoczesne i pożądane dzisiaj kompetencje.
Trenerów.
Zatem podsumowując, jak widzicie Państwo, zarówno dydaktycy, jak i my, organizatorzy tutaj wspólnie nie możemy się już doczekać spotkań z Wami. Podsumowując, dwie nowe podyplomówki w ofercie Collegium Balticum, to jest Akademia Lidera Plus oraz Trener i Coach w Biznesie. Serdecznie Państwa zapraszamy do zapisów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i
Zapraszamy, dziękujemy,
Zapraszamy.
zapraszamy.
Dzięki.
dzięki.
Dziękujemy.